Siema, jestem Adam, a to moje zgłoszenie do twoje pięć minut trzy. Ale najpierw czekajcie, cofnijmy się troszkę do tyłu. To mały ja, którego marzeniem od dziecka było zostanie piłkarzem. Niestety liczne kontuzje pokrzyżowały moje plany. Więc zacząłem robić wszystko tak, by na starość mieć co wspominać. Choć nie do końca wszystko jest bezpieczne. Dalej uwielbiam uprawiać sport, grać w kosza czy chodzić na siłownię. Dużo radości sprawia mi spędzanie czasu ze znajomymi. Uwielbiam czuć dreszczyk emocji czy adrenalinę. To mnie napędza. Praca nie jest mi straszna. Dążę do celów, które sobie założyłem. Jestem zawzięty i zdyscyplinowany w tym, co robię. Moją największą zaletą jest dystans do siebie i to, że szybko adaptuję się do grupy. Ja pojechałem film rozpromować do siebie na rejon, a wy widzowie wpadajcie do kin dwudziestego ósmego lutego, sto dni do matury. Promocja filmu sto dni do matury, zapraszamy! Zapraszamy, sto dni do matury, dwudziestego ósmego luty. Premiera, dzięki bardzo. Film dwudziestego ósmego lutego, sto dni do matury. Proszę bardzo.
Adam, Adam to gość o naprawdę wielkiej klasie, o naprawdę wielkim sercu, zawsze pomocny, uśmiechnięty, bardzo inteligentny, a co za tym idzie bardzo zabawny i taktowny gość, który na pewno bardzo by się nadał w tym projekcie.
Jak pierwszy raz spotkałem Adama, zastanawiałem się, co to za wariat. Przy bliższym poznaniu okazało się, że jest to bardzo pomocny, szczery i szalony człowiek, na którego zawsze można liczyć.
Adaś, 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 Adaś. No co ja mogę o tym chłopaku powiedzieć? Wariat przez duże W oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. Przede wszystkim zawsze uśmiechnięty, radosny, charyzmatyczny chłopak, z którym można porozmawiać na tak naprawdę każdy temat.
Pytacie, czego się boję? Szczerze powiedziawszy, to takiej fizycznej rzeczy, której się boję, chyba nie ma. Jedynie może czego się obawiam, to tego, że w momencie, gdy będę już stary i usiądę sobie w fotelu, to przemyślę całe swoje życie i powiem, że było one nudne, że nie zrobiłem tych rzeczy, które chciałem, że nie spełniłem wszystkich marzeń, które sobie wymarzyłem, nie zwiedziłem wielu pięknych miejsc na świecie, które mogłem zwiedzić. Najważniejsza jest dla mnie oczywiście rodzina
Teraz rodzina.
i zdrowie. Czym się kieruję w życiu? To tym, żeby dużo uprawiać sportu, żeby być sportowym świrkiem. Pieniążki też są dla mnie ważne, bo bez pieniędzy nie zrealizujemy swoich planów i marzeń. Ale najważniejsze jest dla mnie to, żeby przeżyć życie z przytupem.